Wieczny i wszechmocny Ojcze, w tej niezwykłej chwili, z głębi serca i z duszą pełną pokory, staję przed Twoim majestatem, czując Twoją wszechogarniającą obecność. Moja wdzięczność niczym strumień z niewyczerpanego źródła przelewa się, gdyż każdy nowy świt jest dla mnie świadectwem Twojej niezmiennej wierności i niekończącej się łaski. To cud, który codziennie na nowo ukazuje Twoją troskę o każdy detal mojego życia, od najmniejszego oddechu po największe wyzwanie. Nie przychodzę do Ciebie w pośpiechu ani z wyuczonymi frazami, lecz z najgłębszą szczerością i pełnym szacunku podziwem. Uznaję, że całe moje istnienie, każdy dar i każda zdolność pochodzi wyłącznie z Twojej hojnej dłoni. To świadomość, która kształtuje moją perspektywę, nadaje sens każdemu mojemu działaniu i wypełnia mnie pokojem. Jesteś prawdziwym powodem mojego bytu, niewidzialnym fundamentem, który niezachwianie podtrzymuje moją wiarę, nawet gdy horyzont zasnuwają najciemniejsze chmury zwątpienia i trudności. Twoja obecność jest jak latarnia morska w burzy, wskazująca drogę i dająca nadzieję, że każdy mrok minie. W tym świętym momencie podnoszę swój głos nie z poczucia obowiązku, lecz z głębokiego przekonania, że słyszysz każde wypowiedziane słowo, a nawet te najskrytsze myśli i pragnienia, które jeszcze nie zdążyły ubrać się w słowa. Wiem, że rozumiesz mnie w pełni, bez potrzeby werbalizacji, i to daje mi ogromne poczucie bezpieczeństwa i bliskości. Z głębi serca wyrażam niezmierną wdzięczność za ten kolejny, bezcenny dzień, który został mi powierzony. To prawdziwy dar, którego wielu nie miało okazji rozpakować. Samo przebudzenie, możliwość swobodnego oddychania i odczuwania pulsującego życia w każdej komórce mojego ciała jest dla mnie namacalnym dowodem na to, że Twoja niezgłębiona łaska wciąż mnie otacza i wspiera. Jestem niezmiernie wdzięczny, Panie, że zaliczam się do tych, którzy otrzymali szansę na nowy początek. Do tych, którzy wciąż mają czas, aby zmieniać swoje historie, korygować obrane ścieżki i w pełni realizować Twoją świętą wolę. To przywilej, który napełnia mnie nadzieją i motywacją do działania. Dziękuję za każdy, nawet najmniejszy szczegół, który często przyjmujemy za pewnik. Za czyste powietrze, którym mogę oddychać, za bezpieczne schronienie, które zapewnia mi odpoczynek, za pożywienie, które podtrzymuje moje siły oraz za wszystkie osoby, które postawiłeś na mojej drodze, rodzinę, przyjaciół, a nawet nieznajomych, którzy wnoszą światło w moje życie.
Jednak ponad wszystko moja wdzięczność kieruje się ku Twojej autentycznej, żywej obecności, która odwiedza mnie w ciszy, często niezauważalnie i towarzyszy mi nawet wtedy, gdy moja świadomość jest zajęta codziennymi sprawami. To właśnie Twoja bezwarunkowa miłość podnosi mnie na duchu, gdy czuję się słaby. I to Twoje nieskończone miłosierdzie chroni mnie przed pogrążeniem się w wodach rozpaczy i beznadziei. Twoja obecność jest jak niewidzialna kotwica, która utrzymuje mnie stabilnie w obliczu życiowych burz, dając mi siłę do przetrwania i nadzieję na lepsze jutro. Nawet w chwilach, gdy Twoja obecność wydaje się być niewidzialna dla moich zmysłów, gdy moja wiara niczym delikatny płomień zaczyna migotać i zdaje się słabnąć pod naporem życiowych burz, głęboko w sercu wiem i czuję, że Ty, Panie, niezmiennie trwasz obok mnie. Jesteś tam, czuwając nade mną, chroniąc mnie przed niezliczonymi niebezpieczeństwami i pułapkami, których istnienia nawet sobie nie uświadamiam, i podtrzymując mnie swoimi niewidzialnymi, lecz potężnymi ramionami. To świadomość, która daje mi siłę i poczucie bezpieczeństwa w każdym momencie. I dzisiaj, ukochany Ojcze, pragnę w pełni, z całą głębią mojej istoty, uznać tę fundamentalną prawdę. Chcę, abyś zajął absolutne miejsce honoru w moim dniu, wiszącym za każdej mojej myśli, w każdej podjętej decyzji i w każdej, nawet najmniejszej wyborze. Niech każdy krok, który dzisiaj postawię, będzie kierowany wyłącznie przez Twoją wszechwiedzącą dłoń, a nie przez moje własne, często impulsywne i niedoskonałe pragnienia czy emocje. Pragnę, aby mój głos, każde wypowiedziane przeze mnie słowo, odzwierciedlało Twoją nieskończoną miłość i współczucie, a moje oczy, niczym soczewki, widziały świat i ludzi tak, jak Ty ich widzisz, z perspektywy pełnej zrozumienia, empatii i nadziei. Nie pozwól, abym przeszedł przez ten dzień w sposób automatyczny, bezrefleksyjny, zagubiony w rutynie i pośpiechu. Przeciwnie, spraw, abym był w pełni świadomy i otwarty na dostrzeganie Twojego niebiańskiego dotyku, Twojej subtelnej interwencji w najdrobniejszych szczegółach mojej codziennej podróży. Niech każdy promień słońca, każdy uśmiech, każde napotkane wyzwanie będzie dla mnie przypomnieniem o Twojej obecności i Twoim planie.
Panie, w tej właśnie chwili, z najgłębszych zakamarków mojej duszy, z pokorą i żarliwością, błagam Cię, ześlij na mnie Twojego Ducha Świętego w sposób zupełnie nowy, z niezrównaną intensywnością i mocą, która przemieni mnie od wewnątrz. Niech to nie będzie jedynie przelotna wizyta, ulotne dotknięcie, lecz pełne i trwałe zamieszkanie, które obejmie każdą cząstkę mojego jestestwa. Pragnę, aby Twój duch zajął całą przestrzeń w moim wnętrzu, rozrywając niewidzialne kajdany, które krępują moją wolność, wykorzeniając głęboko ukryte lęki i obawy, które nieświadomie paraliżują moje działania oraz uzdrawiając te rany, o których istnieniu nawet nie miałem pojęcia, a które od dawna wpływają na moje życie. Niech On, Duch Święty, ukształtuje mnie zgodnie z Twoją doskonałą wolą, czyniąc mnie naczyniem gotowym do służby i narzędziem w Twoich rękach. Uzdolnij mnie, aby żyć ponad okolicznościami, nie jako ktoś, kto biernie reaguje na chaos i zamęt otaczającego świata, lecz jako Twoje dziecko, które kroczy z autorytetem i pewnością, daną mi bezpośrednio od Ciebie. Duchu Święty, objaw w moim życiu swoją obecność w sposób tak potężny i nieodparty, aby nikt nie mógł jej zignorować. Spraw, aby wszędzie tam, gdzie postawię swoją stopę, Twoje światło jaśniało z niezwykłą mocą, rozpraszając mrok i wskazując drogę. Niech każde słowo, które wypowiem, będzie echem Twojego głosu, niosącym nadzieję, pocieszenie i prawdę. A tam, gdzie panuje ciemność, gdzie brakuje nadziei i miłości, niech ja stanę się żywym odzwierciedleniem Twojej chwały, niosąc promień światła i świadectwo Twojej wszechmocy. Duchu Święty Boże, życiodajny oddechu niebios, dziś z całego mojego jestestwa, z każdej komórki mojego ciała i z najgłębszych zakamarków mojej duszy wzywam Twojej obecności. Pragnę, abyś obudził we mnie to, co być może drzemało przez długi czas, uśpione talenty, zapomniane pasje, czy też głębokie pragnienie bliskości z Tobą. Rozpal na nowo płomień wiary i zapału, który czas z jego nieubłaganym upływem oraz liczne życiowe zmagania i trudności niemalże ugasiły, pozostawiając jedynie tlący się żar. Z głęboką czcią i najszczerszą otwartością na oścież otwieram przed Tobą drzwi mojego serca, bez żadnych zastrzeżeń, bez ukrywania czegokolwiek za maskami, bez prób usprawiedliwiania moich niedoskonałości.
Przyjmuję Cię w pełni, z całą moją wrażliwością i autentycznością. Wejdź, Duchu Święty, niczym potężny, oczyszczający wiatr, który rozprasza wszelki pył zwątpienia, który osiadł na mojej duszy, wszelki ciężar winy, który przygniata moje sumienie, oraz wszelki chłód i obojętność, które próbują mnie od Ciebie oddalić i zamknąć na Twoją miłość. Niech każdy zakamarek mojej duszy, nawet te najciemniejsze i najbardziej ukryte, zostanie wypełniony Twoim przenikającym światłem, a żadna sfera mojego życia, ani moje myśli,
Ani moje emocje, ani moje działania nie pozostanie ukryta przed Twoim wszechogarniającym i transformującym dotykiem.
Moje pragnienie wykracza poza samo tylko odczuwanie Twojej obecności. Pragnę być przez Ciebie nieustannie prowadzony w każdym kroku, starannie kształtowany w moim charakterze i całkowicie przemieniany w moim wnętrzu, dzień po dniu, w każdej chwili mojego istnienia, aż w końcu nie pozostanie we mnie nic poza Twoją żywą, doskonałą i świętą wolą, która będzie moim jedynym przewodnikiem i celem. Ukochany Ojcze Niebieski, choć w tej chwili kończę tę głęboką modlitwę, w żadnym wypadku nie oznacza to zakończenia mojej intymnej komunii z Tobą. Wręcz przeciwnie, z pełnym przekonaniem i radością ogłaszam, że to jest zaledwie preludium, świt całego dnia, który pragnę przeżyć w Twojej chwalebnej obecności. Niech każdy mój wdech i wydech, każdy oddech, który dzisiaj wezmę, przekształci się w cichą modlitwę, w nieustający dialog mojej duszy z Tobą. Pragnę, aby każda myśl, która pojawi się w moim umyśle, była starannie przefiltrowana i idealnie zgrana z Twoją wzniosłą prawdą, a każde działanie, każdy gest, każde wypowiedziane przeze mnie słowo w sposób jednoznaczny ujawniało, że moja tożsamość i mój cel są nierozerwalnie związane z Tobą, że należę do Ciebie. Moja wdzięczność wznosi się ku Tobie, Panie, za Twoją nieskończoną cierpliwość w wysłuchiwaniu mnie, nawet w momentach, gdy moje słowa zawodzą lub gdy ludzki język okazuje się niewystarczający, by wyrazić to, co czuję w głębi serca. Dziękuję Ci za Twoją niezachwianą stałość, za to, że jesteś przy mnie, niezłomny i obecny, nawet wtedy, gdy moja wiara czasami chwieje się w obliczu przeciwności losu czy życiowych niepewności. A przede wszystkim moje serce przepełnia wdzięczność za to, że kochasz mnie z intensywnością i głębią, które przekraczają wszelkie ludzkie zdolności opisu czy zrozumienia.
To miłość, która mnie podtrzymuje, uzdrawia i napędza do działania. Moje pragnienie nie ogranicza się jedynie do krótkich i izolowanych chwil z Tobą. Tęsknię za całym istnieniem zanurzonym w Twojej transformującej obecności, za życiem, w którym każda chwila będzie świadectwem Twojej łaski. Niech nawet po wypowiedzeniu tego Amen, moje serce pozostanie wiecznie wrażliwe na Twój łagodny i prowadzący głos, a moje kroki w każdej podróży i w każdym wyzwaniu będą zawsze pewne, bezpieczne i pełne celu, ponieważ są kierowane i błogosławione przez Ciebie, wieczną skałę. Do wszystkich, którzy wytrwali i wysłuchali tej modlitwy do samego końca, zwracam się z najszczerszymi słowami miłości i zachęty. Drogi bracie, droga siostro, pamiętajcie, że nie musicie kroczyć przez życie samotnie. Pozwólcie, aby Duch Święty, ten sam, którego obecności szukaliśmy w tej modlitwie, otoczył was swoją niezmierzoną miłością, poprowadził przez wszelkie trudności i wzmocnił w każdym aspekcie waszego istnienia. Jego moc jest dostępna dla każdego, kto otworzy na Niego swoje serce. Zachęcam was gorąco. Wróćcie tutaj jutro, abyśmy mogli wspólnie, raz jeszcze, zanurzyć się w modlitwie i poszukać Bożej obecności. Niech to nie będzie jedynie rutynowy nawyk, lecz głębokie, autentyczne pragnienie pozostawania w bliskości z Bogiem, który jest źródłem wszelkiego pokoju i nadziei. Z wdzięcznym sercem zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ tutaj wspólnie dążymy do odkrywania i doświadczania tej transformującej obecności, która zmienia życie na lepsze. Wasza subskrypcja pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, które również pragną tej bliskości. Podzielcie się tą modlitwą z kimś, kto waszym zdaniem potrzebuje nadziei, pocieszenia lub po prostu przypomnienia o Bożej miłości. Wasz jeden gest może stać się dla kogoś promykiem światła w ciemności. A przede wszystkim trwajcie mocno i niezachwianie w wierze, z oczami utkwionymi w autorze życia, w tym, który jest początkiem i końcem wszystkiego, w naszym Panu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech wasz dzień będzie wypełniony pokojem, który tylko Bóg może dać, pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie i który strzeże waszych serc i umysłów. Do zobaczenia przy następnej modlitwie.